Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do pierwszego odcinka z gierki Hearthstone. Moi drodzy widzowie, będzie to seria, która tak naprawdę zweryfikuje poważność mojego kanału, ponieważ obstawiam, że większość osób, taki przyjmijmy, e, tak ładnie mówiąc, gimnazjalistów i troszeczkę niżej wiekowo, na pewno, chociaż tak według mnie, tak w moich odczuciach, bardziej by się cieszyły tak naprawdę z serii Polybridge, gdzie można się trochę powygłupiać, bo Stilgarowi coś się nie uda, albo z Garry's Moda, gdzie można się pośmiać i mieć bekę ze wszystkiego. Jednak Hearthstone jest jakby nie patrząc gierką tak trochę poważną, która to jest po prostu zwykłą karcianką, więc na pewno, że nie wszystkim przypadnie do gustu. Dlatego też postanowiłem wreszcie nagrać ten jeden odcinek specjalnie testowy, aby zobaczyć, jak wam to się spodoba. Jeśli się wam to podoba, to zostawcie łapkę oczywiście w górę. Moi drodzy, będzie to oczywiście ten odcinek taki testowy, pojedynczy raczej, bo po prostu ostatnimi czasy troszeczkę się wciągłem, Hearthstone'a oglądam, gram, bo naprawdę ta gierka mi się spodobała, jakoś tak teraz jest, nie wiem dlaczego. Tak więc, moi drodzy, zapraszam was do oglądania. Dzisiaj chciałbym sobie zagrać dwie lub trzy gierki, jedną zwykłą, zwykły pojedynek jakiś tam moim deckiem, moim, mówię moim, ponieważ nie mam żadnego tak naprawdę ściągniętego z internetu, nie licząc tego Mech Mage'a, chociaż tam połowy na serio zmieniłem, i może jedną jakąś tam karczemną bójkę. Tak więc, moi drodzy, zapraszam was do oglądania. Pierwszy sobie zagramy Mechlockiem, to jest deck, który sam jakoś stworzyłem. Wiem, że chyba taki w ogóle istnieje, szczerze mówiąc, nie wiem, jak on się w ogóle nazywa, ale pewnie gdzieś o, o, jakoś podobnie, ponieważ to jest jakoś czer-, to jest po prostu czarnoksiężnik, który gra sobie mechami. Nie gram rankingów, bo rankingi są do dupy, odkąd wyszedł już w ogóle T G T, to są następne jakieś z dupy deki, które biją wszystko na głowę, zwłaszcza mnie, który dosłownie nic w tej gierce nie kupił, a żeby osiągnąć więcej, no to musiałbym jeszcze trochę więcej pograć, a ja jestem, można powiedzieć, nawet taki nowy. Tak więc, moi drodzy widzowie, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ja mam nadzieję, że się wam Hearthstone trochę spodoba i zapraszam do oglądania. Na pewno jest to gierka idealna do kawki, herbatki, tak więc zapraszcie sobie coś, weźcie i zapraszam do oglądania. A tutaj teraz możecie popatrzeć, jak Stilgar będzie się męczył. Czarnoksiężnik na czarnoksiężnika. Okej, tak więc zapraszam do oglądania. E, to jest mech, tak więc ja mam mechy, mam dosyć spory rush, mogę szybko, bardzo, bardzo dużo walnąć w pierwszej turze. Tak jak to zagramy też teraz, zrobimy pierwsza, to będzie to i to, w drugiej to będzie to z czymś. Tak, żeby ten Wichaj Mistrz otrzyma już plus dwa do ataku. Tak więc zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, tak więc to będzie taka weryfikacja mojego, tak weryfikacja poważności tak naprawdę mojego kanału, ponieważ założę się o nic, że mimo wszystko Hearthstone'a, jeśli ktoś będzie oglądał, to na pewno osoby, można powiedzieć, poważniejsze, czytaj starsze. Chociaż nie mówię, że młodsi nie są poważniejsi. Nie, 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 nie. A może po prostu będą jacyś młodsi, którzy lubią Hearthstone'a, lubią, Heart, yy, lubią karcianki, albo po prostu lubią oglądać Stilgara, czyli mnie, kiedy się męczę. No widzę, że zagramy sobie troszeczkę podobny ruch, można by powiedzieć, tylko że ja go rozdupczę w następnej turze. E, więc moi drodzy, zapraszam oczywiście do oglądania i robimy tak, pierwsza tura, lecimy z czasem. Ja jestem tym typem graczy w Hearthstone'a, który myśli bardzo szybko i atakuje bardzo szybko i atakuje zanim pomyśli, tak więc będzie na pewno jak kilka ciekawych y, akcji w znaczeniu, będzie śmiesznie. Dobra, też czarnoksiężnik, nie wiemy do końca jaki na razie deck, ma tylko i wyłącznie wędrowca pustki, więc raczej nie tak zwany handlock, czyli osoba, która musi wypełnić swoją rękę. What the fuck, co to jest? <laughs> Kto tak gra? Nie mów mi, że on jeszcze tym zaatakuje, to będzie bez sensu.
Dobra, panie. Straciłeś jeden many. Jednak zaatakowałem. Lepiej dla mnie, szczerze mówiąc, bo ja będę miał za chwilę... On będzie miał czysty stół, za chwilę on będzie jeden jeden, tak więc... E, możemy wy tego, ale myślę, że nie ma sensu mm, tego robić, bo wolałbym właśnie zagrać tak. To idzie tutaj, bo ma trzy damage'u. Teraz mamy dwie postaci po jeden, te ma jeden jeden. Zrobimy tak, żeby wszystkie trzy miały po jeden.
Gotowe.
Obstawiam, że on ma tak zwanego Mortal, e, Mortal Coila, czyli że wali jeden i dobiera kartę, jeśli zabił kogoś. Więc będzie miał teraz do wyboru do koloru. Obstawiam, że zabije tego. A jednak nie, dobierze kartę i pewnie pójdzie tak. Chyba że ma tego, on chyba jeden kosztuje ten Mortal Coil, co nie? Nie, zobacz. Mam jeszcze fajną obramówkę kamerki, co nie? Się naszukałem, ale znalazłem. A w ogóle nie? Za ciemno? Nie, powinno być spoko. Znaczy już jest w ogóle dziewiętnasta coś, tak więc no. Taki Hearthstone to jest taki odcinek na rozluźnienie. Mówię sobie walnąć, kawkę, herbatkę i obejrzeć. O, znowu mam Wichę Mistrza.
Wygrywasz.
What? Ten odcinek trwa cztery minuty, miał trwać piętnaście dwadzieścia. Ja już wygrałem. Nie, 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 nie ma tak. Gram jeszcze raz. Jeszcze raz moim mechlokiem. To jest specjalny mój deck, który ma w dupę mechów za małą cenę. Trochę inny całkowicie od y, Mechmage'a. Nie, nie lubię po prostu kupować decków z internetu. Nie dość, że tak naprawdę nie mam tych kreatur prawie wcale, mm, bo może gram tydzień, dwa, może trzy. To tak naprawdę wiecie, no. Sama przyjemność zrobić coś nowego. Chociaż pewnie znajdą się za chwilę hejterzy, Stilgar, to nie, nie, nic nowego. Przecież Mechlock istniał od dawien dawna. Ja się domyślam, że istniał naprawdę. Ja zrobimy sobie tak, pierwsza, pierwsza, druga, trzecia. Myślę, że będzie zagranie dosyć spoko. No to jest Rogue, więc będzie musiał się przejść przez naszą prowokację, żeby kogokolwiek zdupczyć, chyba że ma tak zwany Blade Fury, czyli nie wiem, jak to jest w ogóle po polsku. Oglądam bardzo dużo streamerów ostatnimi czasy e, z Hearthstone'a. No i po prostu nauczyłem się bardziej nazw, e, e, nazw angielskich, aniżeli polskich. Co się przydaje, to jest również wielki plus. Okej. W pierwszej turze on pewnie nic nie zagra. Sobie zdupimy ten toporek. Tak jest, dobrze myślałem. E, mamy splugawienie. To jest karta, która według wszystkich jest taka bezsensowna, że szkoda gadać, e, ale według mnie dosyć spoko. E, tym bardziej na mój deck, gdzie nie mogę tak naprawdę, mam bardzo duże problemy ze zniszczeniem czegokolwiek dużego, więc po prostu rzucam sobie to, on tym, tą postacią zrobi jakikolwiek jeden ruch i ta postać pada, tak więc to jest takie nawet przydatne, mówię szczerze. Ma swoje plusy, ma swoje minusy, ale da się zagrać. Okej, zrobił sztylet, żeby we mnie walnąć, obstawiam jeden raz. Hmm, tak jest, walnie we mnie. Straci jeden haps na twarz. Proszę bardzo, jak to brzmi w ogóle. Okej, dostaliśmy nakręconego gnoma, więc możemy zagrać nawet tak i jeszcze tak. Idziemy all in. To jest takie typowe YOLO. Ja gram dla zabawy, to jest czysta dla mnie zabawa. Ja po prostu uwielbiam karcianki, nie miałem tego dawno temu. Nie znałem e, nigdy w życiu żadnych karcianek e, w prawdziwym życiu, a więc po prostu Hearthstone mi się spodobał. Chociaż dawno temu, kiedy byłem młodszy jakoś, wtedy kiedy wychodził Hearthstone, na mnie kiedy on szczerze mówiąc, e, akurat to mi wcale nie przeszkadza. Kiedy, nie wiem, nie pamiętam właśnie kiedy Hearthstone wychodził. E, to wtedy, kiedy zagrałem pierwszy raz tę gierkę, to mi się powiem szczerze, tak nie spodobała to, nie? Dobra, to robimy tak i, i tak.
E, stracimy niby tą, tą postać, powinniście może powiedzieć, że lepiej by było użyć splugawienia, ale szczerze mówiąc, e, tamten było jeden jeden, a ten mały gnomek wali plus minus dwa obrażenia, tak, tak więc to niby nic. No ale można by było pójść twarz, prawda, żeby go ochronić, ale jednak wolałem tego typka po prostu zniszczyć. Nie marnuję tak naprawdę nic i zdobywając e, kartę. Mm, cios w plecy, backstab, okej. Dosyć śmieszne użycie, bo pewnie użyję właśnie backstaba i sztyleta, żeby to zniszczyć. Dla mnie to jest marnotrawstwo, ja nie wiem, co ten typek trochę odpieprza na razie. Jakąś kartę zagra jednak. E, wypatroszenie, a okej, dobrze, dobra, to, to było mądre. Dlaczego tego? Ja bym zagrał w tego. Ja nie wiem, dobra. Idziemy tak i tak. Jedziemy YOLO. Ja wiem, że on może mieć to burzę ostrzy, nie wiem, jak to się nazywa, Blade Fury po polsku, ale powiem szczerze, że nie wiem. Jeśli ktoś chce u mnie oglądać Hearthstone'a, to naprawdę to jest taki typowy Hearthstone Rage, atakuj, bij, zniszcz, od razu. Spoko. O, idzie w twarz, widzę, na bogato. E, zadaj dwa obrażenia, bez sensu, bo nie zagrał innej karty. Szczerze mówiąc, to nie ogarniam, co ten typek robi. Zagrał tą, tą, tą. Nie chcę splugawienia, szczerze mówiąc, tracić. Mm, ale mógłbym zrobić tak, szczerze mówiąc, bo i tak będę miał postać potem dwa jeden. Mm, a on będzie miał pusty stół, tak więc to będzie dla mnie plus. Zrobimy sobie pinka, mamy dwa wkurzotrony, tak więc jednego sobie na pewno weźmiemy. I idziemy dalej w twarz. Okej, jedenaście obrażeń jeszcze ma, to jest dosyć ciekawe w szóstej, znaczy w piątej mojej turze. Oczywiście mógł mieć jeszcze dwa, trzy mniej tak naprawdę, no ale chyba nawet więcej mógł, nie, dobra, trzy mniej tak. To albo tego, albo tego bym zamienił. Zobaczymy, jak on sobie poradzi, szczerze mówiąc. Dał mi turę. What? Przecież on to przegrał. cztery, dwa, trzy, jeden. Co on ma, że on chce mi dać? Nie, nie, nie kumam, szczerze mówiąc. Może on już naprawdę nie ma żadnych kart. A żeby fajnie wyglądało. O, wkurzotrony obok. Nawet jak on by teraz zagrał e, te Blade Fury, które wali po prostu obrażenia jego broni wszystkim, niszczy jego broni, wali wszystkim te obrażenia, to i tak przegra, bo mam dwa wkurzotrony, które... Przepraszam bardzo. Czemu podczas nagrywania odcinków pierwszy typek mi się poddał, a drugi gra tak, że chce przegrać od razu? No to, to jest bida z nędzą przecież jakaś normalnie. Ja sobie zrobię tak, a co? A co? Koniec tury, bijem, bijem, złe maniery. Już widzę te komentarze. Stilgar miał źle lethal w, y, y, w osiem czterdzieści ileś. <laughs> Okej, zrobimy sobie tak. Pójdziemy. No co ten typek odpieprza normalnie? Ja pierniczę. Ale beka. Dób, dawać mi kartę. No, nie, dobra, moi drodzy, kończymy to. No nie wiem, nie wiem, udało nam się jakoś wygrać. No, nie lubię takich walk, szczerze mówiąc, kiedy albo ktoś się poddaje, albo ona jest strasznie łatwa. To, to, to trochę bez sensu. O, proszę bardzo, dziesięć złota. Za niedługo może arenę kupię, mam sto pięć złota, co nie? Dobra, pójdziemy sobie do jednej karczemnej bójki. Tam to jest wszystko wyrównane, bo deki są narzucone tak jakby z góry, więc... E... Ej, nowa karczemna bójka jest? What?
Dobra, się, się nad wami, nasyca wasze talie maną. W pierwszej turze otrzymujecie normalnie jeden, ale później trzy, następnie, czyli co pięć. Czyli tak najlepiej... Ja nie mogę, nie chcę robić teraz deka. Ja... To jest typowy deck pod dosyć mocne stwory, więc myślę, że tutaj y, bardzo mocny będzie handlock i obstawiam, że wszystko przegram, y, ponieważ najzwyczajniej w świecie... Chociaż jakby zrobić takiego coś innego? Zagramy sobie, czekajcie. Bo tutaj pewnie każdy myśli tak jak ja, czyli typowo... Skoro dostajemy co dwa, dwie, dwie many, no to może by tak jednak zagrać coś mocnego, skoro te many do, dostaniemy dosyć szybciej. Jednak Stilgar jest mądry i Stilgar wie, że można zagrać inaczej. Dlaczego by nie zagrać szybko? No właśnie. Full charge'a? Eee, na pewno dzika nie chcę. <clears throat> Chcę tego trzy jeden, dajcie mi go znaleźć. Eee, więc zobaczymy. Dobra, jednego murloczka weźmiemy, bo on jest spoko. Jednego akolitę bólu, żeby mieć chociaż jedną kartę zawsze do ręki więcej. Mm, a wilczy jeży razy dwa. I chyba tak naprawdę już nie mam nic, chociaż przywódczyni kultu by się może jeszcze przydała. E, I tak naprawdę chyba by było wszystko, bo tak naprawdę nic innego więcej nie mam. Mm, no, może coś sobie damy jeszcze bota. Bez sensu on jest tak naprawdę, on jest całkowicie bez sensu, zgadzam się, ale wiecie. Nigdy nie grałem jeszcze tej bójki, nawet nie wiedziałem, że jest nowa bójka, szczerze mówiąc. Tyle siedzę na streamach, a nie wiedziałem, że jest nowa bójka. Ja tam zawsze spamuję. Dobra, gram sobie jeszcze przy okazji nową bójkę, która dla mnie też będzie nowością. I zagram pewnie deckiem innym niż każdy myśli. Żeby zagrał, bo mamy już trzy many w drugiej turze, potem pięć, potem siedem, potem dziewięć. Czyli w normalnej czwartej mamy dziewięć many, kiedy normalnie mielibyśmy cztery, więc jest ciekawie, nie powiem nie, że nie. Szaman, czyżby totem szaman? O kurde. To przegram.
Za zgładziciela!
E, dobra, to sobie zostawimy.
Niech rozpoczną się łowy!
To jest spoko, to sobie zostawimy, bo on pewnie będzie miał milion rzeczy, ale to sobie zmienimy. Takie trochę głupie rozdanie, bo wolałbym mieć coś na jedną... Ale ja tak naprawdę... Ale ja do dupy deck zrobiłem, przecież ja tak, tak mam mało stworków tutaj, że aż szkoda gadać. Będzie śmiesznie. No, proszę bardzo. Eee, to gramy razem z psami, więc to sobie zostawiamy.
Witaj.
Witaj.
Witaj, podróżniku.
Tak więc zagramy sobie spuścić psy, czyli Unleash the Hound po angielsku, po angielsku wszystkie nazwy znam. A dopiero potem zagram sobie leśnego wilka. Hop siup. Na razie kiedy on nic nie gra, to zobaczymy. Za dwie man nie zagrał, czyli nie ma tego totemu trzy cztery, więc jest dosyć spoko. Jest bardzo ciemno, a kamerka mimo wszystko ma mnie dosyć jasno, tak więc fajnie. E, żywiołak dwa cztery, dwa dwa, mogę go niby zabić teraz, szczerze mówiąc, ale... Szczerze mówiąc, czekajcie, plus jeden, plus jeden, dobra, nie, musimy... Nie, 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 to jest, przepraszam bardzo, to jest łowca, hunter, all face, moi drodzy, zawsze bij w twarz. Nawet jeśli wiesz, że przegrasz, bo ja już wiem, że przegram tak naprawdę tutaj. Wystarczy jeden typek jakiś z mocną prowokacją, ja tutaj teoretycznie już padam, tak więc teraz chyba pająki zagra pewnie? A nie, totem, czyli jeden i jeszcze drugi. No to pewnie na pewno trafi w mojego murloka.
<laughs> Okej, jest czasami szczęście. Wow! To ten przypływu many mu dało. Nie no, what the fuck, ma na koniec tury dobiera kartę. To jest masakra. Oczywiście mogę zagrać teraz to z tym mm, i tak naprawdę bym mu wyczyścił ten stół. I to jest tak naprawdę bardzo fajne zagranie. A, więc okej, czyścimy. Oczywiście ja też go tracę, więc e, o, o, o wiele bardziej wolałbym na przykład zagrać to. Ale szczerze mówiąc też z drugiej strony... Zobaczymy, czekajcie. Hafer, hafer, dajcie mi dzika, proszę. Misza, no dobra, trudno. Nasz niedźwiadek. E, no to nie, no to muszę na pewno wyczyścić, a to jest masakra, więc to też trzeba od razu wyczyścić, jak to jest tylko możliwe. Pójdziemy sobie w twarz i w następnej turze to zniszczymy.
Gotowe.
Dobra. Wiem, że powinniśmy pójść całość twarz i byśmy mieli osiem obrażeń tak naprawdę, że on miałby już dwanaście i on by się musiał potem męczyć tak naprawdę ze mną i szczerze mówiąc dopiero teraz o tym pomyślałem. To jest to, co mówiłem na samym początku, że nieraz e, pierw robię, potem myślę, więc teraz może mi walnąć jakąś burzę albo coś i ja jestem pra- praktycznie dead. Nie powinienem pójść tak naprawdę w twarz, on by się potem musiał tradeować. Chociaż jakby się tradeował i wrzucił potem tego prowokację, ja nie miałbym dosłownie nic, może jedną bestię i bym go zniszczył, ale to i tak, tak byłoby tak naprawdę... Tak to już jest z góry przegrana dla mnie chociaż. Ja jestem zawsze optymistą, ale szczerze mówiąc z totem szamanem wygrać moim dekiem, moim bekowym dekiem. W ogóle mam siedem many, już nawet nie wiem skąd. Tak śmiesznie idzie, Śmie- śmieszna ta bójka jest. E, że ten... Dobra, graj, masz jeden many, przepraszam bardzo, co ty za jeden... O, cholera jasna, ja chciałem to rozwalić. Strasznie głupi totem, strasznie mocny totem. Mogę to rozwalić, ale nie wiem, czy jest sens rozkaz zabicia tracić na to. Chociaż teraz tak naprawdę jak się tak patrzy, to o Jezu, dobra, robimy tak. Robimy tak. Mówię o Jezu, bo wiecie, dziewięć many mieć i tyle kart, to może sobie trochę pograć, więc aha, aha. Aha, aha. To sobie zostawiłem, bo to jest dosyć fajne. Zagramy jeszcze tak. Zagramy tak, zagramy tak, zagramy tak i spadamy. To jest dosyć fajny totem, bo, bo e, bije tylko jedno obrażenie, więc mogę użyć do tego akolity, żeby to striggerować. I akolita będzie tracił tylko jedno życie, tak na spokojnie, chyba że mi to rozwali jakoś, żeby było. W następnej turze w ogóle mamy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć obrażeń. E, więc jeszcze jakbyśmy jakiegoś spela dostali, co bije obrażenia, to myślę, że moglibyśmy nawet i wygrać. Tylko nie, tylko nie taunt, proszę. Leczący totem, okej, spoko. No to będziemy się tutaj bić. Wymieniać dosyć ostro, on już ma dziewięć many, jak to śmiesznie leci. W ogóle zaczynam, nawet nie wiedziałem o tym. Dopiero teraz się skapnam. On ma bardzo dużo kart, ja niestety tych kart nie mam. Mamy akolitę, więc na pewno jeszcze jedną kartę sobie teraz dobierzemy, chyba że nas jakąś burzą nie zaskoczy. E, więc Hex? Nie, błyskawica. O, kurde, czyli pójdzie tak. A, do dupy zagrał. Znaczy, dla niego dobrze, no. Naprawdę dobrze zagrał. Miał dobrą kartę, więc jest git. Dajcie totem jeden jeden, proszę, totem jeden jeden.
Jeszcze ma coina.
Ucieka.
Co on chce zagrać?
A my tu mamy totemy.
Otrzymuję plus jeden, plus jeden za każdy przyjazny totem. Wow. No mówiłem, tutaj totem deck na tym jest dosyć fajne. Macie praktycznie nieskończoność many, walicie tyle tak naprawdę tego, ile tylko możecie. To jest masakra. Jakby to trafiło w to, to to by był cud życia normalnie. A może się uda. Ryzyk fizyk, prawda? Kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje. Robimy tak. pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Gotowe.
Dobra, bo tutaj mamy pięć siedem obrażeń. Zobaczymy, jak to będzie. Ile już jest minut nagrywania? sześć... siedemnaście? Ale ta gra leci szybko. Okej. Jak tam kawka, herbatka wypita? Obejrzany odcinek, prawda? Jeśli się podoba, nie zapomnijcie o łapce w górę. Przypominam tylko, jeśli się podoba. Jak się nie podoba, to w dół. Albo w ogóle, albo komentarz, co by poprawić. No ja mówię, to jest taki testowy odcinek, po prostu tak mi się bardzo chce zagrać w Hearthstone'a, że wiecie. Jak on tego jeszcze nie wygrywa? On ma tyle kart. Co on ma za karty, że on przegrywa? Dawaj tu kogoś z prowokacją, ja padam. Oczywiście, dobiorę sobie kartę, może walnę mu dwa obrażenia, ale to tylko tyle. Jakbym teraz on walnął w dupę postaci, ja bym teraz dobrał pieski, spuścić ze smyczy, Unleash the Hound. Jak teraz mam pieski, to wygrywam. Dał mi jeszcze jakąś jedną kartę, dawać. To jednak nie jest to. I tu mi chyba kogoś zniszczy. Uuu, fuck. Czyli mam jeden, dwa, trzy, pięć obrażeń. Jakbym miał pieski, to bym wygrał. Teraz muszę mieć pieski, żeby wygrać, inaczej jest bida z nędzą. Niestety nie ma. Robimy tak. Eee, robimy tak. Robimy tak. Stilgar Kerry.
Zagranie.
Wiecie, co wyczuwam? Yy, mechbota, yy, znaczy medycznego bota, tego, co cię leczy osiem, to, co ja wybrałem o, na ostatnią rzecz do mojego deku. Jeśli on to ma, padam. Jeśli nie ma, wygrywam, bo mam dwadzieścia osiem życia, więc nie ma szans, wygrałem. Okej, udało się, moi drodzy, czyli moim beko deckiem udało się wygrać, czyli podczas odcinka było tak, dwie wygrane, to, to, tamto, szybki strzał. To może jeszcze zrobimy jakieś super B M. Cia. Dobre zagranie. I jeszcze zniszcz losowego stronnika, proszę bardzo. No i nie więcej kart nie mamy, kończymy dobre zagranie. G G W P. I sobie jeszcze otworzymy pakiecik, bo jest nowa karczemna bójka, ta, którą widzicie i o którą <laughs> o dziwo wygrałem. Okej. Ale ciekawy odcinek, powiem szczerze, milion razy ciekawszy, niż bym się spodziewał. Chociaż tak jak mówię, to naprawdę do tego mm, typu gierek trzeba mieć odpowiednią tak naprawdę e, też widownię, bo ja tak nie, nie jestem przyzwyczajony może. Po prostu mój kanał nie podchodzi pod kanał taki typowo jolo, spokojny, hearthstone'owy, spokojny, taki poważny, poważny, co nie? U mnie też jest beka i też jest śmiesznie. O, epicka karta. Mam jakąś epicką kartę? A, epicką bójkę, spokojnie, rzadkość. No, nie, dla mnie każda karta jest fajna, więc moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się jak najbardziej podobał. Nie zapomnijcie o łapka w górę, ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa!